No i dziś wybrałem się pierwszy raz w teren gravelem. Co prawda trochę mokro wszędzie, więc ciężko się jedzie, tym bardziej, że opony takie nie takie jak w góralu, z dobrą kostką, grube, które pięknie trzymają drogę. No ale cóż, trzeba przejechać to, nie ma co marudzić. Piękny dzionek dzisiaj. Krótko po pracy się urwałem. Jadę na chwilę do mamy zobaczyć, co tam się dzieje. Może jakiś obiadek przytulę. No i zobaczymy, co to ten rower jest wart. Już przeszedł mały chrzest bojowy, no bo tu jednak jest błoto. No normalnie w lecie to tu jest cudownie, suchutko, piękne łąki, nikogo nie ma. Można się zrestartować po pracy, no ale dzisiaj ta aura w sumie jeszcze zimowa, no trochę krzyżuje plany rowerowe, żeby tu poszaleć. No ale trzeba jechać dalej. Jeszcze jakoś tak z 2 km takiej ciekawej trasy offroadowej z łąkami właśnie wzdłuż potoku Olszanki, no, który ma może jakieś, ja wiem, z tego miejsca 3 km. Więcej chyba nie będzie miał. Jadę jeszcze zobaczyć tam jakieś fajne miejsce, żeby się na chwilę zatrzymać. No tak na gravelku się całkiem fajnie jedzie. On całkiem dobrze wybiera dziury, dlatego że mój rower MTB jest jeszcze na 26 calach, ale takie konkretne opony ma duże, grube i on tam tak nawet wybierał te dziury. A ten nowy rower z kolei ma o wiele większe opony i z kolei takie dłuższe i głębsze dziury dobrze wybiera. A chyba coś z tego będzie. Na razie się póki co poznajemy, ale myślę, że na takie jakieś dłuższe trasy to będzie fajny rower. Z racji tego, że można i trochę po asfalcie, i trochę pojechać po szutrze, po lesie. No i jakieś małe górki też one będą całkiem dobre, bo przecież jak widzę na tym największym przełożeniu, to ten rower 6-7 na godzinę to prawie tak jak w górach, w zasadzie na kasecie MTB, choć to jest w sumie kaseta MTB. No rowerek fajny. Na pewno na sakwy będzie super.
No i nie trzeba się martwić o opony w szosie, bo to w sumie przez wszystko przejedzie. Także jest jakaś ciekawa alternatywa na tripy dłuższe. No fajnie tutaj. Ptaszki już ćwierkają. Może zielono się nie robi, ale może to tak kwestia 2-3 tygodni i będzie się robić jakoś tak bardziej zielenie. No fajny spokój tu jest. Fajne miejsce. Trzeba tu trochę posiedzieć i polecieć dalej za chwilę.